Nic to nie mówi. Bo są wysokie gleby na Żuławach, które mają 4%, ale większość kraju to ma 0,5%. Ja już mam w tej chwili 5,31. Po 10 latach. Ale też jeszcze dojdę do wyników.
Do tego dochodzi jeszcze odchody zwierząt, prawda? Które
Odchody zwierząt i inne techniki, o których jeszcze wspomnę. Tu już widać lepiej na pastwisku zgromadzone zwierzęta. To jest miejsce, w którym one przeszły. Jak mam dobry rok, tak jak na przykład teraz, to ja mogę sobie pozwolić na to, żeby nie wszystko wyjadło, a część zadeptały tej runi pastwiskowej, której buduje mi po prostu poziom próchniczy również, nie? I tutaj był akurat fajny rok, bardzo dużo traw i chciałem Państwu pokazać, jak wygląda zmiana takiej kwatery u nas na pastwisku. To jestem ja, leniuch, który chodzi z dronem i go steruje, a to moja żona, która wykonuje tutaj całkowicie pracę. No i ja tylko steruję dronem, moja żona to jest kołowrotek, tu idzie jedna linia pastucha, tu jest drugi kołowrotek, to jest szerokość 5 metrów, długość 70 metrów, to jest 3,5 ara. Moja żona idzie z kołowrotkiem, zwija ten kołowrotek i chciałem tutaj zaraz Państwu pokazać ciekawą rzecz. Jak ona się zbliży do stada, to pokazuje po prostu piękno tego. Tu się zbliżyła moja żona do stada, a to jest nasz byk. Taki tonowy gość. Proszę zobaczyć, stanęli naprzeciwko siebie. Proszę zobaczyć, jak się byk zachował. Coś mi się tu nie udało. No, ale to jeszcze raz. To jeszcze raz. Moja żona tutaj odpina kołowrotek, idzie sobie, zbiera słupki, zwija ten kołowrotek. Bardzo fajne rozwiązanie, mobilne, lekkie, także taka drobna dziecinka daje radę to zrobić.
jest tylko jedna taśma, jeden kabelek?
Jeden.
Wystarczy?
Wystarczy.
I żona też jedna.
No. Jedna linia.
Nie ma więcej do roboty.
Jedna linia. Nie, bo to jest bariera psychologiczna. Ona się zbliżyła do byka. Proszę zobaczyć, jakie piękne zachowanie byka. A, ty jesteś szefem.
Odszedł sobie. Jesteś szefem.
Ona jest szefem.
Nie atakuje.
Nie atakuje nic. Odszedł, puścił, zobaczył, że po prostu to jest swój.
Bo ona wie, że ma prąd, on wie, że ma prąd.
Ale proszę zobaczyć też, jak zwierzęta się zachowują.
To tak jak z nami, to tak jak z nami.
To nie jest tak, że one na szybko muszą wejść na kwaterę. Ona spokojnie przechodzi. One są tak objedzone, że to jest na takiej zasadzie, o, znowu dają jedzenie. Znowu muszę iść coś jeść, tak?
All inclusive.
Tak są dobrane te kwatery u nas, że one się tak po prostu zachowują. Ona spokojnie, Karina idzie spokojnie, dalej zwija kołowrotek, a one wchodzą na kwaterę. I to za każdym razem, my to obserwujemy codziennie. Jak jest wszystko dobrze zgrane, to tak się zwierzęta zachowują.
A to są byki.
I to jest najwyższa jakość mięsa, jaką można uzyskać, proszę Państwa.
I najwyższa jakość tresury, jaką można uzyskać. Popatrz.
No też.
Popatrz, co one robią. Tak jak z nami, tak jak z
Ile tam jest?
Tak z nami.
nami.
Dokładnie. Tak jesteśmy wytresowani,
Do marketu, na zakupy, na polowanie, do pracy, do spania, do lekarza.
aby jedzonko było.
To samo.
Ile tam jest? Około 50 sztuk? Tak?
Około 50 sztuk tam było.
Jak wygląda tak, co daje taki właśnie wypas? Daje możliwość, że mamy wyjadanie konkurencyjne zamiast selektywnego. Nie chodzi, wybiera najlepsze, tylko zawsze myśli, że ta obok zawsze ma lepszy kawałek.
Siebie tam drugą.
Znowu jak u nas.
Jak u nas, chapnę jej, chapnę jej, zabiorę.
Jak chcecie rzucić.
I dzięki temu
Ty, Tomek, musiałeś chyba stosować techniki tylu ogólnoludzkie tutaj, tam w tych stadach.
Zaraz się wypowiem.
tak samo postępowanie.
Korporacyjne.
Dzięki temu ja mam wszystko wyjedzone z pastwiska, one są cały czas najedzone,
I trawa chyba rośnie.
nie szukają wszystkiego, pełny brzuszek jest, tak? No ale one jedzą paszę i tak jak ludzie jedzą paszę, że mają pełny brzuszek, a że tam za 40 lat będzie choroba, kto tam o tym pamięta?
To dopiero za 40.
Nie? Pamięć za krótka jest. No tak, ale to jest latem, a co zimą z takimi zwierzętami robić? Zimą stosuję coś takiego, co się z języka angielskiego nazywa bell grazing, ale my w języku polskim uknuliśmy takie powiedzenie, które się nazywa wypas balotowy. Karmimy zwierzęta bezpośrednio sianem i słomą na pastwisku, na którym one bytują. Ja zawsze wybieram około 2 hektarów, bo tyle potrzebuję co zimę u siebie na gospodarstwie. Rozkładam odpowiednio baloty siana i słomy i zarządzam wpuszczaniem zwierzętami na tą kwaterę. Też odgradzamy pastuchem elektrycznym po to, żeby one sukcesywnie zjadały, bo wtedy mam równomierną dystrybucję ich odchodów z jednej strony, a z drugiej strony również dystrybucję pozostałości, które one nie zjedzą. One nie zjadają około 10%, to zostaje na pastwisku i to jest następna metoda, to co się pan pytał, czy my coś stosujemy. Tak, w każdej tonie siana jest 200 kg najlepszego nawozu. I my to stosujemy. Zamiast kupować zwykłe nawozy jakieś i rozsiewać, my stosujemy siano jako nawóz. No bo jak to mówią Amerykanie, czarne złoto z tyłu krowy spada. Za każdym razem jak ona coś musi zjeść, to je musi wydalić. No i my to użytkujemy. Czy ten system działa? Tu jest takie zdjęcie, które zrobiłem na początku, bo jak usłyszałem o tym systemie, jak jeszcze pracowałem w Stanach Zjednoczonych, to stwierdziłem, nie, to nie może być takie proste. Przecież wszyscy by na świecie to używali, nie? Niewierny Tomasz.
Nie,
Zrobiłem tak, to jest, co prawda nie widać tutaj dokładnie, ale ja w kilku miejscach na swojej farmie zostawiłem belki siana i słomy, zwierzęta to zjadły i ja później po roku przyszedłem w te miejsca zobaczyć, czy to podziałało. I tu taki jest mocniejszy zielony fragment. To jest pozostałość po prostu po tej belce siana, która została, którą przyroda przemieliła, wykorzystała do swoich praw i spowodowała, że tam życie po prostu zaistniało.
Wyjedzone.
Bo zostawiliśmy odchody, bo zostawiliśmy mulcz, czyli woda przetrwała, nie odparowała, bo zostawiliśmy nawożenie, to wszystko tutaj pięknie zadziałało. Jak ja zobaczyłem, jak to działa, to już nie miałem wątpliwości. To jest jedyna droga do tego, żeby, jedna z drog, ale najlepsza droga do tego, żeby budować u mnie profil glebowy. Więc w następnych latach to jest zmasowany atak, jak ja to mówię.
Zmasowany atak. Belki rozkładamy w odległości 6 metrów od siebie na całej powierzchni pastwiska. Przygotowujemy to. Dlaczego 6 metrów? Dlatego, że jeżeli popatrzymy na to, ja to wszystko sobie pomierzyłem. Średnica tego to jest około 9 metrów. Ale najwięcej zielonego, że tak powiem, jest w centrum, a później coraz bliżej jest coraz gorzej. Więc żeby dobrze to zadziałało, to najlepiej te dwa okręgi na siebie nałożyć. No więc wyszło mi 6 metrów. Poza tym, jeżeli mam dwie belki obok siebie ustawione, to jeszcze Państwu pokażę. Jeżeli krowy obstąpią mi tą belkę i tą belkę, to ja chcę mieć przerwę między nimi, żeby krowy mogły przejść, żeby się nie przepychały. No i dlatego wyszło mi 6 metrów i my to tak stosujemy. Nie rzeździmy z miarką i patrzymy. Już mniej więcej potrafimy ocenić sobie tą odległość. No i tak to stosujemy. Staramy się, żeby poprzez pozostawione resztki i odchody cała powierzchnia tego pastwiska była przykryta. Jak to wygląda jeszcze na innym polu? Tak to jest po prostu poukładane w taką szachownicę. Tu widać, idzie linia pastucha. My to robimy w taki sposób, że linią pastucha oddzielamy 5 belek dla naszego stada na 2 dni. Czyli co 2 dni zimą sobie idziemy codziennie do nich, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma jakichś uszkodzeń, bo to zwierzęta trzeba sprawdzać. Tak jak dzisiaj rano na przykład moje córki zastąpiły mnie, pojechały rano na gospodarstwo i zaraz mam zdjęcie cielak się urodził. Trzeba iść codziennie sprawdzić, nie? I się piękny cielaczek, byczek urodził dzisiaj rano.
Czyli co, pastuszek śpi, a krówki się rodzą?
No tak to bywa.
Kurde.
Nie trzeba nic pomagać, wyciągać?
Zimą może nie trzeba nic pomagać.
Czyli pastuszek mógł sobie pojechać w świat.
Nic. Dlatego to jest to, co doktor Kwaśniewski pisał też w swoich książkach, że jeżeli żywimy się optymalnie, to rodzimy bez bólu, tak? Moje zwierzęta są karmione tak, jak zostały przystosowane do przyrody, czyli słoma, siano, pastwisko, żadnego zboża, one nie otłuszczają się nadmiernie i one wtedy bez problemu rodzą. I to jest piękna sprawa.
Powrót do naturalnych warunków jakby odżywiania.
Tak, to jest powrót do naturalnych warunków. Nie? To jeszcze o naturalnych warunkach sobie będziemy dyskutować.
A to jest tak. A te siano skąd pozyskujecie? Bo to zapewne macie jakieś kwatery oddzielone na...
Nie, ja dostosowałem się do systemu, który mam u siebie i siano i słomę wszystko kupuję.
Mhm. Aha.
Bo u mnie w okolicy nie ma zwierząt.
Ale od sprawdzonego kogoś rolnika.
Tak. A jak sprawdzić?
Znaczy sprawdzić, no nie wiem jak, no.
A ja podpowiem jak. Do sprawdzenia najlepsze są kozy.
Aha.
Ustawiłem od 3 dostawców po 2 belki od każdego.
Mhm.
I kozy weszły, pokazały mi, która jest najlepsza. One od razu idą do tego, który jest świetnie smakuje. Krowa zeżre wszystko, ale koza jest wybredna. I ona od razu pokazała.
Nie przypuszczam.
To są kozy zakupowe.
Ja bym pomyślał, że koza zeżre wszystko, znaczy, Że krowa wszystko bierze.
Krowa zeżre wszystko, natomiast koza chodzi
A, odwrotnie, przepraszam, że koza wszystko bierze.
Nie, ja to mówię tak, bo wszyscy mówią, że koza to i nawet kija zeżre.
Tak, tak.
Ale jak zeżre kija, to da gówniane mleko. Jeżeli chcemy mieć dobre mleko, to koza musi dobrze zjeść.
Chociaż konie też wybierają, konie też potrzebują wszystkiego.
Tak. No ja akurat już mam konia, ale w tamtych czasach nie miałem konia, więc posiliłem się, bo ja to się nie znam na sianie. Wygląda, pachnie, no ale specjalistą.
No bo go nie jesz.
Ziółka muszą być w tym sianie też, nie?
Tak, no to one po prostu wybrały to.
Tak.
Tak to wygląda też zimą. Potrafią nam przykryć warunki śniegowe, przykryć siano, potrafi nam zamarznąć gleba. Wtedy, żeby postawić pastucha elektrycznego i wbić słupki, chodzimy z wkrętarką i nawiercamy w glebie normalnie wiertłami, nawiercamy dziury, żeby tego pastucha można było zainstalować. Czasami jak wiemy, że prognozy pogody są takie, to sobie już ustawiamy kilkanaście pastuchów na przykład, żeby tylko później jeździć i czasami nie da się wyciągnąć tego słupka, to zostaje do wiosny, po zamarznie, nie?
To on tak
Ale siatkę pan zdejmuje z walotu oczywiście, nie?
Oczywiście, tak, to jest musowo, nie? I tak to wygląda też jak kładziemy przeważnie, to od razu ściągamy siatki, nie? Wcześniej, jak moje gleby były ubogie, to jeszcze korzystałem z takiego systemu, że na pastwisku rozwijaliśmy siano, żeby jak na największej powierzchni na początku miałem mniejsze stado, mniejsze zwierzęta, a chciałem jak najszybciej zareagować, to belki po prostu rozwijaliśmy i one takie rozwijane też zjadały. To też bardzo fajnie system działa, tylko że trzeba się napracować przy tym, nie?
Ale słoma też przy tym, tak? Czy...
Ja używam 70% siana i 30% słomy.
A, słoma taki dodatek troszeczkę tam, a zostaje.
Włókniany. Dwie, trzy belki siana, jedna belka słomy. I tak po prostu, co którąś słomę po prostu stawiam. I to się samo miesza, nie?
Czyli teraz nawet nie rozwijasz tych belek?
Nie.
One same sobie to rozpracują tak jak trzeba.
Same sobie zrobią. Zobacz.
Hmm?
Zobacz, jak jedzą.
Czyli ty idziesz, Tomek, na łatwiznę zupełną.
Ja to nazywam słoneczko.
Całkowita łatwizna. Na lajta. Czekaj, ja to zbliżę tutaj, żeby zobaczyli.
To jest słoneczko.
A.
Ktoś by mógł powiedzieć, no panie Tomku, dałeś pan im jedną belkę, to wstąpiły. Ale one dostały kilka belek. One wspólnie sobie obtoczyły, nawet nie używam paśników łąkowych, nic.
Czyli to jest...
Po prostu jak jest odpowiednia ilość zwierząt w stadzie, proszę zobaczyć, że one się nie przepychają. Jest spokój, one są najedzone. Tu jest druga belka, wybrały sobie po prostu tamtą. Pierw zjedzą do zera tą, przejdą do następnej. Spokój w stadzie, żadnego przepychania, żadnej agresji. Tak to u mnie wygląda.
A jak podchodzą do słomy, do siana, jak to sobie wybierają?
Jedna belka słomy?
Jak chcą. Czasami jest tak, że postawimy słomę, szczególnie lubią bardzo mocno słomę owsianą z chwastami. To tą słomę to się zabije. Będzie stało siano, a one po owsianą pójdą. Ja używam owsianą u nas bardzo ciężko w okolicy, bo mało kto owies sieje. Ja mam jęczmienną i pszeniczną i też w miarę je pobierają, ale to jest tak równorzędne z sianem, bym powiedział, nie? Także tak pięknie sobie wyjadają. No i teraz, jak ja miałbym narysować coś takiego, powiedzcie, nie? Lepiej chyba tak zrobić w trakcie prezentacji, nie? Jak to wygląda na pastwisku? Jeszcze to z drona nagrywałem. Tu było wcześniejsza kwatera. W ciągu 2 miesięcy zaczynaliśmy od tej strony, więc one chodząc już tą biomasę wciskały w ziemię. A tu jest nowa kwatera, nie? Tu już po prostu mieszały i dzięki temu ja mam profil glebowy już czasami na pół metra, bo jak jest wilgotno, a one chodzą, to te pozostałości, które nie zjadły, one powciskały już ziemię.
To całość, to nowa kwatera, całość.
I tu się tam później rozkłada. Ja mam czarnoziem czasami już na 70 cm w niektórych miejscach. W książce takiej bardzo fajnej, Poplony w praktyce, wydanej w języku polskim również, tacy profesorowie francuscy napisali, że 1% materii organicznej na jednym hektarze w pierwszych 10 centymetrach daje dodatkowo 2800 kg azotu, które rośliny mogą zużyć. Norma europejska mówi, że możemy rzucać 170 kg czystego azotu na hektar, a ja mam 2800 na 1%. Jak ja mam 5%, to zobaczcie, ile ja mam ton azotu, które ja mogę użyć po prostu przy hodowli moich zwierząt. Dlatego u mnie trawa.
Też Unia się czepia przy azotowienia jakiegoś tam, no nie?
Ten płyn tam, którego zakładają.
No tak, to wszystko razem. Jeszcze tutaj inne ujęcie, czyli mamy linię pastucha, tak? Widzicie Państwo, jest linia pastucha, porozkładane belki siana. Tutaj akurat dostały, tak mówię,
Znaczy one są ograniczone dwoma liniami, tak? Żeby nie wchodziły w to stare, tak?
tu jest jedna linia, tu idzie, o widać, tu jest linia odkraczająca od drogi, tu jest jedna linia, która ich odgradza i ja mam tutaj już przygotowaną gdzieś tu, o tu idzie, widzicie Państwo, następną linię.
Tak.
Jakby mi przerwały tą, czasami się zdarza, że te france tak lubią się ocierać zimą, bo je swędzi je, bo mają futro grube, ocierają się o belki, że przerzucą mi belkę nad pastuchem. I przejdą do następnych, to wtedy mam w razie czego drugą, która ich zatrzyma, nie? Zawsze mam dwie. Bo one się ocierają. One się ocierają, o belki uwielbiają się ocierać. No i tutaj pokazane jest jak... Jeszcze raz.
Jak one sobie jedzą, cielaczki chodzą, spokój w stadzie, porozchodziły się, po prostu biegają.
Cielaczki biegają.
No to niektóre chodzą, niektóre biegają.
To są dzieci, to dzieci.
No jak to dzieci hałasują sobie. My staramy się zawsze przygotować tak na 2 miesiące z góry, bo nie wiadomo, jakie są warunki pogodowe, więc te bele siana i słomy mamy tak rozłożone na te 2 miesiące, żeby mieć możliwość łatwo zarządzania jedzenia dla nich, bo dwoma rzeczami to nie można zwierzętom dopuścić do tego. To znaczy zawsze muszą mieć wodę do picia i muszą coś mieć do jedzenia, bo jak nie będą miały do jedzenia, to pójdą do sąsiadów i wtedy są straty, a jak brak wody jest, szczególnie w takich warunkach, jak mieliśmy ostatnio, no to jest wtedy też kiepsko po prostu, nie? My mamy studnię głębinową, ale mamy dwa sposoby wydobywania wody. Mamy pompę solarną i spalinową. Zawsze staram się, żeby dwie mogły działać, no ale czasami pamięć ludzka jest zawodna, włączę pompę, na przykład wlewam wodę do moich świnek, o czym jeszcze będę opowiadał, i zostawię pompę chodzącą cały czas, później przychodzę, patrzę, u świni jezioro, a akumulatory puste, nie? A przychodzą krowy, które chcą wody, no i wtedy na szczęście mam spalinową. Także tak, świnki mają basen. Po systemie, jak już przychodzi wiosna i skończy się ten bale grazing, pozostaje mi taka warstwa tego mulczu, które one tam zostawiły. I w tę warstwę mulczu, co ja robię, to wsiewam rośliny jednoroczne. Czym się różnią rośliny jednoroczne od wieloletnich? No tym, że żyją jeden rok, tak? To jest prosta odpowiedź. Ale inną różnicą jest to, że roślina wieloletnia pierw jak rośnie, to pierw buduje korzeń, a dopiero później buduje liść, żeby reprodukować. Roślina jednoroczna nie ma tyle luksusu, bo ma tylko jeden sezon na to, żeby reprodukować. Więc ona puszcza jaki tam się da korzeń i puszcza biomasę do góry, żeby jak najszybciej pójść do nasiennika i żeby reprodukować.